Cześć! Znajdujemy się w Centrum Kultury Rondo tuż po zakończeniu recitalu przed dyplomem Karoliny Walkowiak. Karolina jest tutaj z nami, żeby nam odpowiedzieć na krótkie pytania. Dlaczego spośród wszystkich instrumentów wybrałaś puzon?
Cześć, zawsze chciałam grać na jakimś instrumencie. Swoją muzyczną przygodę zaczęłam na saksofonie altowym, właśnie tutaj w orkiestrze w Grodzisku, ale chciałam grać na instrumencie trochę trudniejszym, dlatego właśnie wybrałam puzon.
Ile lat już grasz na puzonie?
Gram od drugiej klasy gimnazjum. Wtedy właśnie poszłam do szkoły muzycznej w Poznaniu i to już będzie jakoś 10 lat.
Gdybyś nie mogła grać na puzonie, jaki instrument byś wybrała?
Myślę, że zostałabym przy tym saksofonie altowym. Też mi się podobał. Byłoby też dużo fajnych utworów do zagrania. Raczej ten saksofon.
A gdybyś nie mogła zajmować się muzyką, to czym chciałabyś się zajmować?
Studiuję również na Uniwersytecie Adama Mickiewicza pedagogikę wczesnoszkolną i przedszkolną i myślę, że poszłabym w tym kierunku. A na chwilę obecną chciałabym połączyć te dwie rzeczy. Połączyć granie z uczeniem. Mogę tutaj to robić, bo jestem instruktorem w orkiestrze, także już się w tym spełniam, ale chciałabym na przykład w jakiejś szkole muzycznej kiedyś.
Okej, przed chwilą mogliśmy Cię usłyszeć na scenie. Kiedy i gdzie będziemy mieć kolejną taką okazję?
No, zapraszam 13 czerwca na swój dyplom do Akademii Muzycznej w Poznaniu o godzinie 17:30. A tak to jeszcze na pewno w Grodzisku, z Grodziską Orkiestrą Dętą.